Siema, w dzisiejszym pierdolniku będziemy otwierać pierwszą moją paczkę z Amazona ever. Termosik, oczywiście w góry. Esbit Majoris, jeden litr. Wow, ładniutki, niebieściutki. Dwa kubeczki, ten termiczny, ale ciężki ten termiczny. Niech już waga leci też. No, powiem z, z tym to jest dobry pomysł, bo w rękawiczkach to się będzie ślizgać, a na tym będzie łapać, więc fajny, fajny model. Ja go kupuję na wyprawę do Argentyny, <clears throat> ale w drogę powrotną chciałem go raczej opylić lokalsom, bo tam termosy drogie, i zobaczyć. No, tak chodzi trochę śmiesznie. A ile? Około pięćset miał ważyć. No, pięćset osiemdziesiąt sześć, czyli tyle, ile twierdzi producent. Tutaj nie pisze, a nie, pięćset osiemdziesiąt siedem. pięćset osiemdziesiąt sześć, no bardzo dokładne. Fajnie. Miło. Instrukcja do termosa. Hmm, ciekawe, co może być w termosie. Faktycznie. Hmm, nie można gazowanymi wypełniać, no chyba logiczne. Ani łatwo psującego się jedzenia. Kubka termicznego, czyli tego metalowego w, w mikrofali, no bo to jest metalowo. Nie wolno myć w zmywarce, nie używać agresywnych, ściernych produktów myjących. Przed pierwszym użyciem umyć ręcznie ciepłą wodą, detergentem dobrze wypłukać i wysuszyć. Wlewa, wlewanie napojów. Ok, tutaj piszę, żeby jak chcemy dać ciepłą wodę do niego, to najpierw nagrzać go próbnie, rozgrzać i dopiero wtedy wlać ten właściwy, wtedy będzie dłużej trzymać. A i przekazujemy instrukcję dalej. Także Esbicik jedzie z nami na wyprawę.